Na przełomie września i października 2024 roku zapytano mieszkańców Unii Europejskiej, czy energetyka jądrowa będzie miała pozytywny, negatywny lub żaden wpływ na nasz styl życia w ciągu najbliższych 20 lat. Aż 56% ankietowanych wskazało, że energetyka jądrowa będzie miała bardzo pozytywny lub raczej pozytywny wpływ na nasze życie. To wzrost o 10 punktów procentowych w porównaniu z wynikami badań z roku 2021. Najbardziej pozytywny stosunek do energetyki jądrowej odnotowano w Czechach 77%, w Finlandii 71% oraz w Polsce 69%. W stosunku do ostatniego badania z roku 2021 w 16 państwach członkowskich wzrósł odsetek odpowiedzi wskazujących na pozytywny wpływ na nasz styl życia w ciągu najbliższych 20 lat. Największy wzrost odnotowano w Danii o 22 punkty procentowe, we Francji o 21 punktów procentowych oraz w Niemczech o 19 punktów procentowych.